Barbarzyńcy.
Ktoś ty? Za czym węszysz?
Za robotą.
Zaraz, zaraz. Dwa miecze, oczy jak szparki. Nie mówcie, żeście wiedźmin.
Geralt z Rivii.
A ja Tawar Egebracht i jestem tu kwatermistrzem.
Dawno nie grałem.
Witajcie, kwatermistrzu.
Cześć i chwała, Geralt. W czym pomóc?
Znalazłem twoje ogłoszenie.
Wy, Wiedźmini, jesteście ponoć świetnymi tropicielami. Jeśli to prawda, może będziesz mógł mi pomóc. Kilka dni temu wysłałem oddział zwiadowców do lasu po drugiej stronie jeziora. Żaden z nich nie wrócił. Znajdź moich żołnierzy i przyprowadź ich do obozu. Dobrze zapłacę. Ale tyle, ile stoi w ogłoszeniu i ani grosza więcej. W księgach rachunkowych musi być porządek.
Okoliczni wieśniacy raczej nie uznają was za wyzwolicieli.
Do rzeczy, Wiedźminie.
Twoi żołnierze mogli wpaść chłopom na widły.
Kilku kmiotków w dziurawych łapciach wyrżnęło oddział cesarskich zwiadowców. A może zjadł ich smok? Jeszcze bledy żok.
Czego mieli szukać w tym lesie?
Niczego. Regulaminowy patrol.
Zajmę się tym.
Zacznij poszukiwania po drugiej stronie jeziora. Powodzenia, Wiedźminie.
Tempo, tempo! Obozowisko Nilfgaardczyków. Opuścili je w pośpiechu. Dziwne. Oprócz śladów buciorów są jeszcze tropy bosych stóp. Muszę wejść głębiej w las. Ślady Nilfgaardczyków. Prowadzili tędy grupkę bosych chłopów? A może odwrotnie? Ślady Nilfgaardczyków. Prowadzili tędy grupkę bosych chłopów? A może odwrotnie? Ślady Nilfgaardczyków. Prowadzili tędy grupkę bosych chłopów? A może odwrotnie? Ciało jest dziwnie powykręcane. Umarł od zatrucia. Wywerna. Cudownie. Stężenie pośmiertne sugeruje zatrucie, ale zaraz. Coś wyżarło mu wątrobę. Trupojady? Ktoś ściągnął tędy coś ciężkiego. Ciała?
O, gniazdo guli. Ten nie ma na sobie munduru ani butów. To raczej nie był nilfgaardzki żołnierz. Może ktoś z pobliskiej wioski? Ten nie ma na sobie munduru ani butów. To raczej nie był nilfgaardzki żołnierz. Może ktoś z pobliskiej wioski?
Ale jesteś paskudny.
Bo to ważne, skąd żarcie. Byle w misce pełno było.
Witajcie, kwatermistrzu.
Cześć i chwała, Geralt. W czym pomóc?
Znalazłem ciała twoich żołnierzy. Zabiła ich samica wywerny, bo weszli na jej terytorium łowieckie.
Wywerna? Bledy pest.
Odkryłem też coś jeszcze. Nie wysłałeś tych żołnierzy na zwykły zwiad. To był oddział katów, który prowadził redańskich jeńców na egzekucję.
Taka jest wojna. Ci, co ją przegrają, giną.
Płać, Nilfgaardczyku. Nie mam ochoty na filozoficzne dysputy.
Ani ja. Zasłużyłeś na te pieniądze. Masz i zostaw mnie. Trudno ci będzie.
Szukam mojego syna. Przybyłam tu z daleka. Służył w jeździe nazeirskiej. Muszę go znaleźć. Po prostu muszę.
Nie jestem żołnierzem.
To i dobrze, bo wojsko mi nie pomogło. Jak będzie trzeba, to i samego skalnego trola poproszę o przysługę.
Dziękuję za ciekawe porównanie, pani.
Nie chcę odbierać nadziei, ale nie wszyscy żołnierze wracają z wojny.
Wiem, co to wojna. Mój mąż zginął pod Brenną, ale ściągnęłam jego zwłoki do Nilfgaardu. Tam je pochowałam. I tak samo zrobię z moim synem. Jeżeli będę musiała. Potrzebuję kogoś, kto pomoże mi odnaleźć Hrodberta. Albo jego ciało. Pieniądze nie grają roli.
Jak wyglądał twój syn?
Nie dałoby się go nie rozpoznać. W całej nilfgaardzkiej armii nie było chyba żołnierza o takiej czuprynie. Jego włosy miały kolor płomieni.
Rudy Nilfgaardczyk?
Jego ojciec pochodził z Makturga. Tam ludzie nie są tacy śniadzi. A syn odziedziczył po nim wygląd. Mogę na ciebie liczyć?
Postaram się pomóc, pani.
Nie pożałujesz. I pamiętaj, że nie ma takiej rzeczy, której nie zrobiłabym dla Hrodberta.
Rozejrzę się.
Mój służący próbował się czegoś dowiedzieć. Pił w kantynie z żołdakami, ale nie spotkał nikogo z kompanii mojego syna. Zupełnie jakby nie istniała. Idź do kwatermistrza. Może z tobą będzie szczery, bo mnie zbywa. Czuję to. Matka zawsze czuje takie rzeczy.
Ano, zobaczymy.
Prowadzą do Mahakamu.
Witajcie, kwatermistrzu.
Cześć i chwała, Geralt. W czym pomóc?
Pewna kobieta szuka swojego syna.
Wiedziałem, że jest uparta, ale nie miałem pojęcia, że wynajmie Wiedźmina.
Powiedzmy, że jestem wrażliwy na matczyne łzy.
Zwracasz się o pomoc do mordercy? Myślałem, że masz odrobinę honoru.
Chcę pomóc nilfgaardzkiej kobiecie.
A ja nie chcę cię tu więcej widzieć. Zrozumiano? Będę opowiadał jakiemuś Nordlingowi, co robią nasi żołnierze. <laughs>
A teraz skup się i opowiedz mi wszystko, co wiesz.
Tak jest. Ten rudy szczeniak służył w jeździe na Zairskiej. Nie tak dawno razem z kilkoma innymi z kompanii postanowił zdezerterować, a ja kazałem ich gonić. Część złapali na bagnach, niedaleko stąd. Inni uciekli.
Co się stało z tymi, których złapaliście?
Zostali powieszeni, zgodnie z prawem wojennym. Ale nie wiem, czy ten rudy był wśród nich.
Po nilfgaardzkim oficerze spodziewałem się większej skrupulatności.
Gdybym zameldował, że uciekli, musiałbym ich ścigać. A nie mam na to czasu ani środków. Dlatego napisałem w raporcie, że wszyscy nie żyją. I tak pewnie nie przetrwali długo na bagnach.
Poszukam ich.
Wolniej, Płotka.
Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda? Hej ty, zatrzymaj się! Geralt z Rivii, tak? Byłeś jakiś czas temu w Białym Sadzie pod Wyzimą.
Urocza wieś, gdyby nie te wszystkie trupy.
Gdyby nie ty, byłoby o jednego więcej. Lena, ona przeżyła dzięki twojemu eliksirowi.
To miłe, że nilfgaardzki żołnierz tak się przejmuje losem prostej Nordlinki, ale i trochę zaskakujące.
Tej nocy, kiedy zaatakował ją gryf, szła na spotkanie ze mną w lesie pod garnizonem.
Kiepskie miejsce wybrałeś na schadzkę. Gdyby nie gryf, dopadłoby ją co innego.
Wiem, ale mogłem się wyrwać tylko na godzinę między wartami. Ten las był blisko. Słuchaj, Lena nie do końca doszła do siebie. Zabrałem ją, kiedy mnie tu przenieśli. Myślałem, że się jej poprawi. Ale nie. Nie odzywa się, nie poznaje ludzi. Większość dnia śpi.
Ostrzegałem to Mirę. Wiedźmińskie eliksiry mają potężne efekty uboczne, zazwyczaj nieodwracalne. Ja nie mogę już jej pomóc. Może jakiś czarodziej.
Nie wiem, czy ci dziękować, czy przekląć za to, że nie dałeś jej umrzeć w spokoju.
Wierz mi, ja stałem przed trudniejszym wyborem.
Barbarzyńcy.
Dezerterzy próbowali uciekać konno. Wygląda na to, że w tym miejscu zostali złapani. Uciekli na bagna.
Uciekał, ale bagno go zatrzymało. Musiał być dobrym celem dla kusznika. Włosy czarne, to nie ten. Uciekał, ale bagno go zatrzymało. Musiał być dobrym celem dla kusznika.
Ślady psów.
Zupełnie jakby ich ktoś tropił. Ślady psów. Zupełnie jakby ich ktoś tropił. Rude włosy. To chyba on. Ale żeby wiedzieć na pewno, muszę mieć coś więcej. Ma list adresowany do matki. Nic więcej nie mogę dla niej zrobić. Dalej, Płotka, dalej!
Czy udało ci się ustalić coś w sprawie mojego syna?
Tak.
Chcę znać prawdę. Nawet gdyby miała być okrutna.
Twój syn nie żyje, pani.
Jak to się stało?
Został schwytany i powieszony za dezercję.
Łżesz!
Znalazłem jego ciało i jeszcze kilku innych. Na drzewie wisiało obwieszczenie.
Nie wierzę ci! Mój syn nie był tchórzem!
Możesz wierzyć w co chcesz, pani. Znalazłem przy nim list do ciebie.
Droga matko, może to już ostatni raz do ciebie piszę. W tych wszystkich listach okłamywałem cię. Wybacz, nie jestem bohaterem. Zabijanie Nordlingów nie sprawia mi przyjemności. To miejsce jest koszmarem. Znosiłem to, ale już nie mogę. Nie tak dawno kazali nam mordować jeńców. Wiesz, co to znaczy ścinać niewinnych ludzi? Muszę stąd uciec.
Zawsze pozostanie moim ukochanym dzieckiem. Oto twoja zapłata.